Daj się nacieszyć.
Cześć. Patrz, Krysia odjeżdża. O, ty i z telefonem w ręku. Powinno mnie teraz nagrać. I na milicję.
Dawaj, dawaj.
Zobacz, zobacz, ty! Zobacz, ty! Dobra jest blondynka, telefon w ręku, zapatrzona w telefon. Poszła jak!
A tutaj?
Poszła jak dzik szyszki. Kobiety to potrafią. No dobra, co ja dzisiaj dla was mam? Mam dzisiaj tanią serię od SRpyro. Jest to tania seria Black Panther Fireworks. To jest coś na zasadzie takie jak Sky Flash od Pyromaxa. Czyli SRpyro wypuściło swoją taką tańszą wersję. Czyli te kostki będą się różnić tym od pozostałych, że będzie bardziej atrakcyjna cena, ale będzie mniej atrakcyjny efekt w teorii. A jak będzie w praktyce, to zobaczymy. Cen jeszcze nie znam, ale pewnie w dniu, kiedy będę to publikował, no to ceny będę znał, no to po prostu podczas montażu wam ceny wkleję. Mam tutaj kosteczkę 25A, 30 mm, 40 sekund strzelania, wysokość, no tak wygląda tak dość fajnie, ląd podstawowy, no i tylko podstawowy, no i tu już widać, że to jest bez price, czyli już jest oszczędzone na lącie, ale nie ma co się czepiać. CL 4037, no i gramatura, jaka by nas interesowała, to jest 375 gram neku. To też nie taka zła gramatura. Rok produkcji tego wyrobu to jest, no właśnie, kurde, już dawno nie miałem SRpyro w łapach i już zapomniałem. 2022. Szata graficzna przypomina mi troszeczkę New Altitude od Pyromorawii. Taka kosteczka. Lecimy z kolejną. Maksiu, podaj mi kolejną wariacie. Kolejna to jest 25 strzałów typ B. Oczywiście ląd podstawowy, gramatura 375 gram neku, CL 4037. Nie gadaj, że to ten sam kod był. No, dziwne. Na tym samym kodzie. No, a może być na tym samym kodzie, po prostu będą efekty zamienione. Czyli na przykład mamy A, B, C, D, a w tej drugiej na przykład będzie B, C, A, D. I po prostu są efekty pozamieniane. Kolejną, jaką dla Was przygotowaliśmy, jest Piromania. 19 strzałów. Gościu, który czyta jakąś gazetkę płonącą. Na początku bym powiedział, że to Boguś, nasz słynny Boguś, ksywa Magika. Nie powiecie mi, że nie. Kto znał Bogusia ze starych czasów, to właśnie czarna bluza, te maseczki, co były, to się nie da oszukać. Czym było to sugerowane? Ląd podstawowy, Gramatura tego cuda to jest 266,5 grama neku. Kod produktu CL 4036. No i to wszystko jest 30, to są wszystko 30. I na samym końcu kostka, to wszystko F2 jest.
Kategoria F2. Wiem.
I na samym końcu turbo, mamy takiego oto Turbo Dino, mamy Turbo Dino.
Turbodino.
Ale tutaj szata jest naprawdę fajna, taka komiksowa szata jakiegoś jaszczura z nożyczkami, z jakimś jetpackiem na plecach. Wygląda naprawdę dość fajnie, apetycznie i skusiło moje oko, może dlatego, że ja lubiłem komiksy kiedyś. Lont podstawowy, gramatura 266,5 gram neku, CL 4036. Ty, ten sam kod produktu jest, tylko tutaj mamy 1930 BL1, 13, 1930 BL, a to jest BL1.
Inna gramatura.
Zobaczymy, gramatura inna, 266, 266. Co ty mnie, Maksiu, w bambuku robisz?
No, taka mała.
Człowiek, co ma wagę w telefonie, nie? To jest dobry, dobry jest!
Spierdalaj, spierdalaj.
Dobra, Instagram Machony69, sklep pirohit.pl. No i oczywiście zapraszam was na Instagramka was zaprosiłem. Zapraszam was jeszcze na kanał Machony Bez Spiny, gdzie nagrywam serię Piro News. Jakiś importer albo jakiś widz ma jakąś sprawną nowinkę w świecie pirotechniki. Możecie podrzucić. No, właśnie kończę. Lecimy, testujemy, sprawdzamy i nagrywamy. Gotowy? To dawaj, odpalaj Dinu. Wy już wiecie, jakie są ceny. Ja się przed chwilą dowiedziałem i powiem wam, że ceny są naprawdę atrakcyjne. O kurde. Dupnięcie jest. Efekt, migotanie. Niesamowite dupnięcie.
Ty, ale mieszana taka, nie?
Ty, powiem ci, jak za 72 zł. Grafika fajna, dupnięcie fajne, efekty nie najgorsza. No, teraz leci ta piro coś tam. Piromaniacy. <clears throat> Dupnięcie dobre. Ty, to nie tak samo strzela?
Nie, nie patrzyłem na początek.
Mi się zdaje, że tak samo strzela.
Nie, inaczej.
Nie, migotanie. Chociaż?
Bo ma, nie wiem, większy huk czy coś? Finał ten sam i migotanie chyba było zamienione z ten.
Ty, ale powiem ci tak, bardzo podobnie strzelała między ta a ta.
Tylko ta chyba już była 90 zeta, co?
Nie, ta 72. Dawaj kolejną. Teraz A.
Okej.
Teraz leci A.
Powiem ci, że nie wypadają źle. Bardzo głośne. Te efekty, uwierzcie mi, że widziałem gorsze. Ale widziałem też i lepsze.
Ale to wszystko bardzo podobne do siebie.
Tak, wszystkie podobne.
Kurde, to...
Tak jakby były pozamieniane efekty, nie? Ale powiem ci, no wiesz, zwróć uwagę, że to jest tania seria, tak około 90 zł kosztuje.
No tak.
Więc powiem ci, nawet jak taki Janusz sobie kupi, no to będzie mega zadowolony.
O!
Oho. Tu był jeden ląd. To tu był ląd pomylony. Nie. Miała finał. Miała finał. Miała finał i z przodu, i finał z tyłu.
Z tyłu, no.
W zależności, żeby wiesz, jak Chińczyk lądzik wstawi.
Już myślałem, że Chińczyk ile ląd wyciągnął, nie z tej strony.
Nie, powiem ci, te dziewiętnastki bardziej mi się podobały. Te 20... Te większe Altis, kurde już. Zmęczenie materiału, wiesz, tak? Tak wygląda człowiek, który spał tylko 4 godziny. Nawet nie całe. No. Więc może zostawmy to, żebyście wy ocenili.
Maksia niech oceni.
Maksio niech oceni, ale nie. Dino bym brał. Dina, bo mi się szata graficzna tam w pytę podoba i hook był rewelacyjny, efekt dawał radę. No ale zaraz zobaczymy. Ty, no i nawet na rabatach to idzie tanio wyrwać. Dobra, Sebek, jak?
One...
Okiem przedsiębiorcy, jak?
Powiem wam szczerze, że tak, spoko, walnięcie dobre, myślę, że wielkość efektu spoko. Efekty takie podstawowe, wiadomo, no nie ma co się nic spodziewać, tańsza seria, no ale ogólnie dla mnie stosunek jakość do ceny super.
No. No.
Ja, tu są dwie same Co?
Szczególnie ta Dino ma fajną grafikę, tamta trochę
To daj. To dawaj odpalimy.
Tak.
ciemniejsza jest.
Postrzelać.
Tak.
Tamte grafikę mają słabą, nie? Te 25.
Ale Dino przytuliłbym.
Dino jest tak, no.
Dino bym przytulił.
No, bo tak się wyróżnia, no.
Fajna szata graficzna jest, nawet jak ktoś sobie na płytce postawi, to... O, tu chłopaki. Maksiu, a ty jak oceniasz?
Ale wszystkie podobne efekty miały.
Poczekaj, teraz zapytamy się profesjonalisty.
Uuu.
Maksiu, jak? Dawaj. Okiem Janusza. No.
No fajna kostka.
No. A następna? Dinu, nie strzelaj w te kostki.
Ta.
Bo to się odbije zaraz. Maciek!
Co?
No opowiadaj no!
Ta tutaj 25 shots. Ty kurwo.
Nie przeklinaj. Ty, a nie mogłeś strzelać w pocisk? Jakbyś trafił w pocisk, to by wybuchło? Ty, dlaczego żeś we mnie trafił, dziadu? Przypaliłeś mi spodnie. O, łachudra jedna. Dobra, od Maksia się nic nie dowiemy. Dinu!
Spoko, spoko.
To jest coś ta... Niemożliwi.
Patrz, patrz, patrz.
<laughs> Uciekaj z tym. Dobra, teraz ocena.
Myk.
Dinek dostaje 8 z plusikiem. Ten plusik jest za szatę graficzną.
No co?
Tej daję ósemeczkę. Piromania. A te dostaję po siódemeczce. Efekty podstawowe, ale nie były jakoś małe. Były dość głośne, dość duże efekty. I kosteczki padły fajnie, obroniły się. Dobra, lecimy z kolejną serią. O! Znaczy, z kolejnym odcinkiem. Zmęczenie materiału robi swoje.
Na razie.
Na razie. Maksiu, pożegnaj się.
Nie.